Witam serdecznie wszystkich, nazywam się Krzysztof Rdest i mam wielką przyjemność być właścicielem firmy Emka-Trans. Specjalnością naszej firmy jest wynajem komfortowych autokarów na wszystkie kraje, we wszystkich krajach Europy. Jesteśmy w niesamowitym miejscu, jesteśmy na WTM, to są największe w Europie targi turystyczne, miejsce, gdzie wszyscy z branży turystycznej mają możliwość spotkania się, wymienienia doświadczeń, miejsce, w którym tak naprawdę my jako kraj, jako Polska mamy okazję pokazać to, co mamy najlepszego, a więc na naszym stoisku poza firmami właśnie, które świadczą usługi, są hotele, są regiony, są te miejsca, które warto w Polsce zobaczyć. Dzięki tym targom mamy szansę pokazać właśnie Polskę, mamy szansę odkryć ją na nowo, a mamy w naszej Polsce naprawdę wszystko, co można sobie wymarzyć. Mamy piękne jeziora, mamy góry, mamy morze, a więc tak naprawdę właśnie to miejsce, udział w targach dzięki Polskiej Organizacji Turystycznej daje możliwość nam, przedsiębiorcom, pokazania się na zewnątrz, a wszystkim nam jako Polakom daje możliwość odkrywania naszego kraju przez obcokrajowców. Biznesowo te trzy dni oceniam jako bardzo pracowite i bardzo, bardzo, bardzo owocne, bo tak jak powiedziałem, największe targi turystyczne, największa ilość zwiedzających, tak naprawdę wszyscy, którzy liczą się w branży, są w tym miejscu. Więc zachęcam wszystkich bardzo serdecznie już w następnym roku do udziału w tym przedsięwzięciu, razem właśnie z Polską Organizacją Turystyczną, bo jest to właśnie niesamowite, że dzięki współpracy z tą organizacją mamy możliwość być tutaj, ponieważ sami jako pojedynczy przedsiębiorcy pewno normalnie by nas było nie stać. Natomiast będąc członkiem takiej organizacji mamy takie możliwości i to nam właśnie to umożliwia. Bierzemy udział w tych targach już po raz piąty i nie było już pytań typu, czy po ulicach chodzą białe niedźwiedzie. Nie, Polska jest już krajem nowoczesnym i tak jest postrzegana w Europie. Teraz, jeżeli są pytania, dotyczą one już bardziej, że tak powiem, szczegółów współpracy biznesowej, bardziej negocjacji handlowych, bo tak, po 2012 roku, po Mistrzostwach Europy, Polska została odkryta dla Europy i stała się marką, stała się brandem, a więc jesteśmy znani. Jako ciekawostkę to, jak bardzo liczymy się w Europie i chociażby w branży turystycznej, może nie bezpośrednio turystycznej, ale jako ciekawostkę, nie wiem, czy Państwo zdają sobie sprawę, że wszystkie stoiska, które tu widzimy na targach londyńskich, jednych z największych w Europie, były budowane przez polskie firmy. Więc o czym to świadczy? Potencjał w nas jest niesamowity i to właściwie w każdej branży, tak? Tak w branży turystycznej, jak i chociażby w branży, no właśnie, budowania stoisk targowych. No i oczywiście tutaj nie wspomnę, byłbym nieskromny, gdybym nie wspomniał o naszej branży usług transportowych, wynajmu autokarów, gdzie powiem nieskromnie, jesteśmy jednym z największych przewoźników w Europie.